A w ubiegłym roku puchar na tym szczeblu rozgrywek zdobył J K S Jarosław, pokonując Wólczankę trzy do dwóch. Polski. Tak samo będzie i u nas.
Miły akcent na pewno dla piłkarzy obu ekip rozpocząć tutaj tą rywalizację od wysłuchania właśnie hymnu państwowego. Dobrze podnosi to rangę dzisiejszej rywalizacji finałowej. Czas na składy, w jakich zagrają tutaj oba zespoły. Tak drużyna gości Texom Sokół Sieniawa w bramce czterdzieści jeden Rafał Rudolf, dwadzieścia siedem Jakub Persak i osiemdziesiąt osiem Krystian Majka. Zawodnicy rezerwowi w drużynie z Sieniawy z jedynką Bartosz Siryk, to oczywiście rezerwowy golkiper, z piątką Mikołaj Jeż, Rafał Michalik, z siedemnastką Maciej Tonia, numer dwadzieścia jeden Mateusz Mianowany, dwadzieścia trzy Kornel Kordas, dwadzieścia siedem Patryk Kapuściński, czterdzieści cztery Serhij Melinszyn. Kolejne ważne spotkania przed oboma ekipami. Pierwszy gwizdek arbitra Krzysztofa Pachołka. Strata i drużyna z Wiązownicy w natarciu. Rafał Michalik ładnie to pograli z Kordasem. Kornel Kordas, pole karne i proszę, pierwsza od razu groźna okazja. Próba dłuższej piłki w kierunku Twardowskiego, od razu Kapuściński do niego doskoczył, ale Twardowski ładnie piłkę opanował. Jest w polu karnym Twardowski, wyłożenie strzału i tym razem pierwsza okazja dla popracować, aby ją odzyskać, ale wyszli z tego pressingu gracze z Sieniawy i napędzają swoją akcję lewą flanką. Faulowany był Jarosław Lis i będzie pierwsza żółta kartka za faul taktyczny, a ten kartonik obejrzał Maciej Tonia. Jest Michalik, Michalik schodzi teraz na prawą nogę. Próba zagrania do Kasi, czy zdoła oddać strzał? Jest dogranie w pole karne, będzie szansa, no i blokuje to ofiarnie teraz któryś z graczy Sokoła. To była naprawdę dobra okazja do zdobycia gola. Ładna teraz piłka, uwaga, szansa w polu karnym już gracze z Wiązownicy. Dogranie nie udało się oddać na razie celnego strzału, ale to było...
Ładne odegranie do lewej flanki do Kordasa, ten w pole karne. Dobra centra, groźnie na to nabiegali. Jeszcze nie koniec tej akcji. Uwaga, Surmiak, podcięta piłka, Kasia, nie ma bramki, ale to była na pewno najgroźniejsza teraz okazja dla drużyny z Wiązownicy. Rezerwowi bramkarze, tak aby cały czas byli pod grą. Walka wręcz teraz, no puszcza grę arbiter, faulowany już teraz Arkadiusz Kasia. Jest w końcu do przewinienia i jest dodatkowo żółty kartonik, który skierowany w kierunku Mateusza Geńca. Surmiak, kapitan gospodarzy, na pole karne, na krótki słupek, groźna centra, nikt tego nie przeciął i złapał futbolówkę Rudolf. Jeszcze jedno wstrzelenie w pole karne, razi tam słońce graczy. Uwaga, próba strzału, jeszcze był tam rykoszet i spore zagrożenie po tym uderzeniu. Akcja lewą flanką, teraz dobre dogranie tutaj. E, piłka właśnie do Fereta. Feret, czy utrzyma się przy futbolówce? Tak, odgrywa. Groźny strzał, świetna interwencja Wrzoska. Jarosław Lis, Lis, teraz Geniec, może strzelać Geniec, ależ bramka, Mateusz Geniec, kapitalne trafienie w trzydziestej piątej minucie spotkania, uderzenie no z ponad szesnastu metrów, myślę około dwudziestu, pięknie w okienko po długim słupku, bez szans teraz Dawid Wrzosek, no i jedną, dwie minuty doliczy. Tych przerw może nie było jakoś wybitnie długo, ale jednak kilka razy ta pomoc była udzielana, była też zmiana. Teraz niefrasobliwość przy wyprowadzeniu akcji przez graczy z Sieniawy. Denerwuje się z kolei trener Arkadiusz Baran. Jeszcze raz zagranie do Fereta, teraz oj, faulowany, wychodzący na dość dobrą pozycję Karol Twardowski. To będzie żółta kartka dla y, gracza Wiązownicy Serhieja Melinszyna. Ostre wstrzelenie. Wrzosek niezbyt pewnie, ale ostatecznie skutecznie, to najważniejsze. I kończy tą pierwszą część spotkania Krzysztof Pachołek. Do przerwy jeden do zera prowadzi drużyna Sokoła Sieniawa w biało-czerwonych strojach, a więc oczywiście gospodarze. Teraz będzie pierwsza szansa w polu karnym Arkadiusz Kasia. Przewraca się tam, ale nie ma gwizdka arbitra, jest centra w pole karne. Oślepiony słońcem teraz bramkarz piąstkuje i mamy wyrównanie, jest jeden do jednego. Szybka odpowiedź tuż po przerwie. I strzelcem bramki Mateusz Mianowany, a więc no najlepszy z możliwych tak naprawdę scenariuszy dla gospodarzy po zmianie strony. Błyskawiczna odpowiedź. Niepewna ta interwencja golkipera Rafała Rudolfa. Będzie to słońce na pewno utrudniało mu pracę. Widzimy no tak trochę siatkarski, siatkarskie zagranie, takie sparowanie piłki, ale Walka o piłkę. Świetnie nam się Chełmecki przedarł. Chełmecki w polu karnym. Chełmecki jak to wykończy? Chełmecki, szansa! Będzie bramka, nie, Lis wybija piłkę niemal z linii bramkowej. Puściński po linii to zagranie. Tonia, ale teraz świetnie Lis. Lis jest faulowany i będzie żółta kartka. Mateusz Mianowany, ukarany. Rozciągnięcie na lewą flankę. Jest tam Rafał Michalik, też aktywny na lewej stronie w pierwszej części spotkania. Dobre zagranie, uwaga, szansa, Kordas! To jest tylko zagranie zewnętrzną częścią stopy, faul na linii pola karnego. I to będzie dobra okazja. Znów tutaj groźnie próbował urwać się rywalom Jakub Persak. Jest przewinienie i jest żółta kartka dla Patryka Kapuścińskiego. Jak to rozegra Geniec. Uwaga, sprytny strzał, ale dobrze ustawiony Kapuściński. Dominik Pikiel. Jeszcze teraz rozejrzał się, poczekał, popatrzył, co może zagrać. Ruszył indywidualnie, ładna akcja. Jeszcze teraz do Mozgoły. Mozgoła utrzymał tą piłkę przed linią końcową boiska. Może Sowiński centrować, schodzi na prawą nogę, wpada w pole karne. Sowiński, strzał w krótki słupek. Był tam chyba rykoszet i będzie rzut rożny. Szansa dla Sieniawy. Przeszła ta piłka całe pole karne, teraz przejął dopiero Dominik Pikiel. Pikiel w pole karne, zamieszanie i gol! Zaskoczyła ta piłka Dawida Wrzoska chyba bezpośrednio. Dominik Pikiel tym zaskakującym strzałem kieruje piłkę do bramki i w siedemdziesiątej trzeciej minucie Sokół Sieniawa ponownie wychodzi na prowadzenie. Zobaczymy to zaraz na powtórkach. Próbował chyba centrować Dominik Pikiel, gracz, który przed chwilą pojawił się na placu gry, ale tym takim fałszem, jak to mawiają piłkarze, zaskoczył tutaj, zdaje się, golkipera z Wiązownicy. Tak nie było tutaj kontaktu chyba żadnego z graczy. Zgranie do środka, Jeż, ale przechwycili to ładnie gracze z Wiązownicy. Te leży na krótko, bo już tutaj napędzają akcję z kontrą gracze Sieniawy i to będzie chyba druga żółta kartka, tak? Mateusz Mianowany obejrzy czerwony kartonik na szesnaście minut przed końcem, a był tutaj przed chwilą taki moment, kiedy Kasia ładnie się obrócił, Arkadiusz Kasia w pole karne, był tam Kapuściński, ale to już przeszłość, bo teraz Sieniawa rusza z kontrą, stracił tę piłkę Górenko, Wawryszczuk, Sowiński i przewinił Bartosz Markiewicz, zdaniem arbitra. Żółty kartonik wyciągnięty w kierunku defensora K S-u Wiązownica, bo nie ma tutaj na co czekać. Surmiak, dobrze bita piłka. Uwaga, szansa, może oddać strzał. Nie wpadła ta piłka tutaj do bramki. No błyskawicznie Ochał tutaj pozbierał się z murawy, ruszył w kierunku Chełmeckiego.
No, mówiłem, że spokojne do spotkania. Tutaj w końcówce nam się troszeczkę zagrzali piłkarze jednej i drugiej drużyny. Próbuje tutaj ostudzić emocje arbiter. Żółtą kartkę obejrzał Górenko w drużynie Wiązownicy, a także Dominik Ochał na szczeblu podokręgu Jarosław. Będą tutaj nagrody, będzie puchar od włodarzy podokręgu Jarosław, ale jeszcze za chwilę, bo Feret strzela z daleka i proszę, i mamy kolejny gol, który jest ozdobą tego meczu i który rozstrzyga nam już definitywnie to spotkanie. Ależ gol Szymona Fereta w czwartej minucie doliczonego czasu gry. Drugie piękne trafienie, najpierw Mateusz Geniec w pierwszej połowie, a teraz na sam koniec te fajerwerki w wykonaniu ekipy gości. Były momenty, w których naprawdę równo i dzielnie walczył tutaj zespół gospodarzy, ale ostatecznie wyjdzie zwycięsko z tego drużyna z Sieniawy. Tak też się dzieje. Ostatni gwizdek arbitra Krzysztofa Pachołka w tym pojedynku.
Pokonany również puchar
Duża radość oczywiście. Czeka ich kolejne ligowe spotkanie już niebawem z Podlasiem Biała Podlaska u siebie. Na razie spokojne dziesiąte miejsce w lidze.
Jarosław Lis z pucharem za zwycięstwo w dzisiejszym finale.